Cześć. Dzisiaj zapraszam do nauki akordów do piosenki W klubie samotnych serc. A na jutro zapraszam Was na nowy odcinek z cyklu Tak to było. To jest taka formuła, w której będę opowiadał trochę anegdot historii zespołu, będą też piosenki. Myślę, że formuła taka dosyć luźna na tyle, żebyście nie nudzili się podczas takich spotkań. Zatem zapraszam. W klubie samotnych serc, tonacja A-dur. W klubie samotnych serc Petrarki 2 przez 6. Jest klimat, zajrzyj więc, nie po to, by coś zjeść. W fotelu facet śpi, uśmiecha się we śnie, a w kącie vis-a-vis siedzi Marlena D. W klubie samotnych serc szczęście swe gniazdko ma. W klubie samotnych serc tulą się serca dwa. W klubie samotnych serc miłość ma inny smak. Zakaz robienia zdjęć, kardiogram owszem tak. To jest pozycja pierwsza, A-dur, a ja używam często kabodastra i nawet pytaliście mnie dlaczego. I teraz posłuchajcie, jak brzmi w tonacji, znaczy w tej samej tonacji, ale w innym przewrocie. Można inaczej po prostu to grać. W klubie samotnych serc Petrarki 2 przez 6. Jest klimat, zajrzyj więc, nie po to, by coś zjeść. Przy stole facet śpi, uśmiecha się we śnie, a w kącie vis-a-vis siedzi Marlena D. W klubie samotnych serc szczęście swe gniazdko ma. W klubie samotnych serc tulą się serca dwa. W klubie samotnych serc miłość ma inny smak. Zakaz robienia zdjęć, kardiogram owszem tak.
No nie odbiera Zbyszek. Mam nadzieję, że powiedział wam o jutrzejszym pierwszym odcinku nowej serii Tak to było. Zapraszamy.